A, moi drodzy widzowie, widzicie to? Jestem prawdziwym youtuberem w Roblox. Spójrzcie, jakie mam stanowisko złote. Jestem taki prestiżowy, słuchajcie. Takiego stanowiska nawet w realnym życiu nie mam. Staję się bogaty, patrzcie na to. Ile dostaję pieniędzy za wyświetlenia. 8 milionów, zaraz 10 milionów. Jestem totalnym milionerem. Nie, nie mam 10 milionów. Muszę nagrać szybko jakieś filmy, żeby 10 milionów kasy dobić. I siemano, kolano, tutaj Torojano i Bambano. O lol, nagrywaj mnie, dawaj, mordo, nagrywaj mnie. Robimy crossa, mordeczko, dawaj. Zobacz, jaką mam kamerę, widzisz? Masz taką kamerę, pa, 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 pa. Nabiłem sobie już calutką po prostu tutaj całe miejsce na mojej pamięci, więc teraz będę miał 10 milionów kasy, uwaga. Let's go, mamy 10 milionów, to jest coś pięknego. No i tak, udało się. Ile mamy już subskrypcji? 155 tysięcy, widzowie. Zaraz będziemy mieć normalnie milion. Nie no, w sensie jeszcze trochę do miliona brakuje, ale w tym tempie będziemy mieć milion niedługo. Już 170 tysięcy. Ej, czemu ja tyle nie mam subskrypcji w realnym życiu? W sensie mam, ale czemu tak szybko mi nie lecą? Pamiętajcie o subskrypcji i wtedy dostanę diamentowy przycisk na YouTubie. Dawajcie, Wojany jako pierwszy youtuber, który dostanie diamentowy przycisk. Uda nam się? No jakby wszyscy zasubskrybowali w tym momencie, to może by się udało, więc klikajcie subskrybuj. A my idziemy teraz może kupić sobie jakąś nową kamerę, w ten sposób będziemy robić lepsze filmiki, będą nas bardziej widzowie oglądać. Ej, a co to jest? Okej. To jest jakaś skrzynka robuxowa. Win a interesting for only 9 Robux. Dobra, spin! Let's go! Kupujemy to za 9 Robuxów tylko. Boom! Dawaj. Kupiłem to? No, chyba tak. Yes! Kupiłem i teraz się wszystko kręci. I co dostaniemy? Co dostaniemy? Jakieś nowe rzecz? Jakaś nowa rzecz? Proszę, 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 coś dobrego. Nie! Dostałem super biedackie krzesło. Pff, co to ma być? Nie chcę tego więcej. Dobra, i idziemy stąd, słuchajcie. Idziemy do sklepu i słuchajcie, tutaj są nowe komputery, co nie? Ja bym chciał sobie jakieś nowe komputery, nie ukrywam, kupić. Albo komputery, albo jakąś nową, o, może bardziej, o, 100 milionów to kosztuje. Ja nie mam takich pieniędzy. Słuchajcie, to jest za drogie. To ja jestem biedny. Myślałem, że 10 milionów to dużo, ale to są komputery za grubo więcej. Dobra, ile kosztuje kupienie hajsu? Za 500 robuxów będziemy mieć 70 milionów. Nie wiem, czy my chcemy to zrobić. No, chyba musimy to zrobić, żeby dostać kolejną rzecz za 93 miliony. Yes! Kupiłem! Patrzcie, ile hajsu wyleciało. Oh yeah, wszędzie hajs, dokładnie tak. I teraz słuchajcie, tutaj była ta kamera nowa, co nie? Tutaj za 93 miliony, a może sobie zaoszczędzimy i kupimy za 152 miliony. Dobra, wydam kolejne, nie, 1000 robuxów nie, sorry mordeczko, ale 500 robuxów i już tak. Więc łącznie wydaliśmy już 1000 robuxów w dzisiejszym odcinku. Yes! Ile hajsu! Dobra, mamy 150 milionów, więc możemy kupić tą kamerę, co nie? Ile ona kosztuje? Tak, stać nas. A ta ile kosztuje? Ej, możemy kupić też tą. Dobra, to ja chyba kupię jednak tą. A to jest za 280 milionów. Dobra, to ja kupię tą, tylko muszę sobie dobić troszeczkę jeszcze kaski, więc Niech będzie jeszcze raz! Oh boy! Kolejna kasa z nieba, już 1500 robuxów, widzowie! Pamiętajcie, że na Wojan Shop są kozackie koszulki, jest cała kolekcja Back to School, jest wszystko, więc pomóżcie mi, bo te filmy z Robloxa to trochę kosztują, więc jak zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję, to będzie git, a jak jeszcze wejdziecie na stronę wojanshop.pl, wystarczy wejść i sprawdzić, co tam jest, może wam coś się spodoba, a myślę, że tak, ponieważ jest tam pełno rzeczy, to wbijajcie, pierwsza linijka w opisie, po prostu kliknijcie i Wojtek będzie szczęśliwy. A my co? No kupujemy kolejne Robuxy, słuchajcie, ja się nie patyczkuję. 2000 już Robuxów poleci, uwaga, cyk, 2000 Robuxów, ale zbliżamy się do końca tutaj tego. Patrzcie, cyk, kolejne Robuxy, dobra, i teraz spójrzmy. Mamy 300 milionów! Jestem najbogatszym youtuberem. Nie, co? To kosztuje 900 milionów? To jest stanowczo za dużo. Dobra, kupuję to. Yes! Mamy! Co to jest za kamera? To jest Luneto kamera. Bam, bam, bam. Ej, dosłownie w ciągu kilku klików nazbierałem całą pamięć w mojej karcie pamięci, co nie? Masakra. Ale słuchajcie, co się stanie, jak teraz kupimy kasę? Ja, możemy kupić już nową kamerę! Jak my koksy totalne. Dobra, słuchajcie, ja bym chciał tutaj sobie zrobić więcej. Czemu ciągle idę w lewo? Halo? Co to jest Infinity Storage? Za 1000 robuxów? No właśnie, czy my to chcemy? Chyba to kupię. Kupię to! Kupujemy! Czyli czekaj, 3000 robuxów, czy ja już wydałem w tym odcinku? To jest chyba niemożliwe. Pa! Pa jak kupuję, Wojtek. Ej, czekaj, jest tutaj jakaś topka? Nie ma! A szkoda, bo pewnie byłbym pierwszy. Dobra, lecimy nagrywać dużo filmów. Pa, pa, pa! Wszystkie filmy nagrywamy. Siemano, kolano, bambano, bambano. Jo, nie mogę, ile ja nagrywam, mam pamięci. Pa, 38 milionów zapełniłem już kartę pamięci. 50 milionów. To jest jakaś masakra. Dobra, możemy jeszcze klikać E i tutaj będzie jeszcze podwójnie szybko. Mamy już 70, zaraz będzie 100 milionów. Nie wiem, czy to są megabajty czy gigabajty zapełnionej karty pamięci. Oczywiście nasz cel to dzisiaj zdobyć jakiś nowy przycisk subskrybuj. Nie za milion subskrypcji, za 10 milionów subskrypcji też nie. Ja bym chciał za 100 milionów subskrypcji jakiś nowy przycisk, bo wiecie, za 100 milionów subskrypcji są takie ciekawe przyciski YouTube daje, takie dziwne. Idziemy to wszystko montować. Ej, siema! Coś tutaj, Firot, podróbka Firota tutaj przyszła, patrzcie. Nazywa się FAI5 coś tam. Dobra, wszystko tutaj lecimy teraz montować, widzowie. Oczywiście nabijamy subskrypcję. Zaraz będziemy mieć ten milion, zobaczycie, zaraz będziemy mieć. Patrzcie, jak to się wolno to ogarnia. Patrz, jak wolno ja to montuję. Przecież to lata miną, zanim ja to wszystko zmontuję. Ale uda mi się w końcu, widzowie. W końcu mi się uda, zaraz kupię sobie lepszy komputer i będę bogaty. Patrzcie, ile u mnie jest ludzi. Masakra, wszyscy podziwiają to, jak jestem kozackim youtuberem. Jo, siemano kolano, widzicie, mam pełno kolegów. Ja nie mogę, fajnie być youtuberem, co nie? Patrz na to, pyk, pyk. I let's go, kolejny odcinek. Czemu mam dopiero 30 milionów? Dobra, nie, nie chcę mi się tak bawić. Idziemy kupić hajs i kupimy sobie w ten sposób lepszy komputer. Więc czekajcie, gdzie to jest hajsik? Tutaj, dobra. Kupujemy 500 robuxów.
BOOM! Poszło! Poszło, kasa wydawana! Już 3500 Robuxów wydałem na jeden film! Aaaa! Ale ja chcę wydać więcej, żeby być najpopularniejszym youtuberem w Roblox. Dobra. Jo, co to za komputer? Ej, ale w sumie mam 700 milionów, więc zaraz będę mógł nową kamerę kupować. O, lol! Za 900 milionów to jest kolejna za ile? To jest kolejna za... Ej, nie mogę jej kupić. Za 3 miliardy! Pff, co? To ja nie wiedziałem, że to takie liczby są na świecie w ogóle. Co? Za 7 miliardów tutaj jest. Dobra, kupuję tą kamerę. Ty, to będzie 4000 już chyba Robuxów. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze liczę. Dobra, cyk. Poszła! Kolejna kamera! Elo, siemano, kolano, tutaj Trojano. I dziś będziemy bambano robić. Bambano, bambano, bim, bim, bim. Ale widzowie, jest koks. Patrzcie, ile nabijam tej kasy. Mam 227 milionów pamięci zapełnionych. Dobra, muszę teraz mieć lepszy komputer, żeby to wszystko sprzedać. Co nie? Dobra, więc sprawdźmy. Decline. Nie, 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 nie chcę żadnej tej. O lol, to jest za słaby ten komputer. Decline, nie chcę żadnych ofert. Ja tutaj mam swoje nowe oferty. Okej, za 760 milion nie stać mnie niestety. A na ten? Stać mnie na ten. Dobra, kupuję tego, dobra. Idziemy teraz edytować. Dobra, ktoś chce się wymienić na coś. Co mogę mu wymienić? No, siodełko mógłby. Oni chcą mi dać złoty fotel? Dobra, za zielony fotel. Ready. Not ready? Jak to? Ready. Ja też klikam ready. Czekaj, czy ja się wymieniłem z nim? Czekaj. Nie. Wymieniłem się z nim za złoty fotel. Co jest? Mój słabiacki fotel za złoty fotel. LOL. Okej, dobra, remove. Dobra, weźmy sobie to remove i dajmy sobie tutaj nasz nowy komputer. Który jest ten najlepszy? Chyba ten. Dobra, tak mi się wydaje, że chyba ten. Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że to jest ten. Ten chciałbym sprzedać, słuchajcie, remove. O, no i ten komputer edytuje super szybko, patrzcie, mamy już prawie pół miliona, o, już mamy pół miliona, zaraz będzie milion, za milion będzie, mam nadzieję, jakiś nowy przycisk. Tym razem chyba złoty, co nie, za milion. Come on, boy, mamy milion! Package arrived, jest, przyszedł nowy przycisk, subskrybuj. Panie, panie, dawaj mi go. Jest! Nie, czekaj, mam go? Mysterious package, tak, tak. Jest! Mam złoty przycisk subskrybuj! Okej, czajcie, że ja mam w realnym życiu dwa takie przyciski? Nieźle, nie? Fajnie. Ale oczywiście my chcemy więcej, więc sobie nagramy więcej odcinków oczywiście. Wszyscy tutaj latają, może zrobimy ze wszystkimi crossa. Tak, zróbmy ze wszystkimi crossa i założymy jeden wielki dom youtuberów. Tak, czegoś takiego jeszcze nie było na Robloxowym YouTubie. Było na zagranicznym, było na polskim prawdziwym, ale na Robloxowym YouTubie nie. Dawaj, ekipa. Nazwiemy to ekipa Roblox ekipa. Ekipa Roblox, ekipa Roblox. <laughs> Dobra, nabijamy tyle normalnie kasy, że to jest jakaś masakra. Oj, a co to w ogóle jest? Co jest grane?
A o co tutaj chodzi? Dlaczego tutaj jest jakiś gościu dziwny? No, dobra, mniejsza. Wchodzimy do naszego domku z powrotem. No i co? Teraz za 10 milionów chcemy przycisk. Tak, za 10 milionów proste, nie? Musimy to dobić, musimy mieć nowy przycisk za 10 milionów, a potem lecimy po przycisk za 100 milionów. Patrz, jak nam się nabijają miliony subskrypcji, co jest? Drodzy widzowie, dobiłem miliard, miliard pamięci filmów. Idziemy teraz to wszystko zmontować i zobaczymy, ile wtedy dobijemy subskrypcji. Mamy już 6 milionów subskrypcji. Czemu siedzisz na moim stanowisku, gościu? Zejdź z mojego stanowiska, halo! Mago Enter your studio. Oglądam se koty. Co on napisał? Oglądam u ciebie koty. <laughs> No to pozdro, mordeczko. Fajnie, że oglądasz u mnie koty. Mam nadzieję, że podobają ci się filmiki z kotami. Dobra, lecimy teraz nabijać. Musimy to wszystko zmontować. Ale ciężko pracuję, widzowie, na tym YouTubie. Ale uda mi się dobić 10 milionów subskrypcji i wtedy będę miał diamentowy przycisk. Ja nie mogę. I uwaga! Już prawie mamy! Już chcę idealnie nabić, chcę idealnie. Jest! Mamy 10 milionów! Przyszła nowa paczka, przyszła nowa paczka! Kurier, kurier, dzień dobry, panie kurierze, co pan dzisiaj za paczkę dał? Dobra, nowa paka. Już, dobra. Jest! Mam złoty przycisk, ja cię kręcę! Ale on jest piękny, jakbym ja miał taki przycisk w realu, co nie? Ja nie mogę, za 10 milionów subskrypcji, co jest grane? Ja nie mogę, dobra, słuchajcie, widzowie, ja jestem mega ciekaw teraz, co będzie na przycisk za wiecie ile subskrypcji, co nie? Za 100 milionów! Nie mogę się doczekać dostać jakiś nowy customowy przycisk, mam nadzieję, że jakiś będzie, więc teraz lecimy nabijać, ale najpierw chciałem sobie kupić tutaj troszkę napoi, co nie? One to buy two, jest, dobra, okej, kupimy to. Po prostu zobaczymy, co to da, o, to powinno nam po prostu szybciej nabijać te rzeczy, wiecie, już to dużo kosztuje robuxów, ta kasa normalnie kosztuje dużo robuxów, a ja chcę nabić sobie dużo subskrypcji. A to wiecie, do subskrypcji nie jest potrzebna kasa. Mamy już dobrą kamerę, więc damy radę to sobie nagrać. Dobra, więc tak. Makes your edit super fast for 120 sekund. Dobra, record faster. Dobra, to teraz będziemy cały czas nagrywać przez 120 sekund, żeby wykorzystać to wszystko. Cyk. I co, nagrywam szybko? Ej, to działa! To działa! Nagrywam szybciej? Nagrywam chyba szybciej, dobra, w takim razie nagrywamy i mam nadzieję, że jak najwięcej nagramy przez te 120 sekund. Dobra, postałem sobie troszeczkę tutaj, porobiłem sobie to wszystko. To 120 sekund już dawno minęło, ale jak widzicie, mam 4 miliardy materiału do nagrania, w sensie do zmontowania, więc ja teraz siadam do montażu, okej. Wypijam sobie mojego tak jakby energetyka, make your edit, dobra. I teraz lecimy z edytowaniem, let's go, widzowie! Zedytujemy, mam nadzieję, jak najwięcej, zrobimy kupę hajsu, kupimy nową kamerę i będziemy mieli 100 milionów subskrypcji. O, ja cię kręcę, dobiłem 6 miliardów kasy. Ja mam 50, mam prawie 60 milionów subskrypcji. Przecież jakby tak było w realu, to youtuberzy ci topowi, co byliby, wiecie, no taki PewDiePie byłby najbogatszym człowiekiem na świecie właściwie, prawie. Więc to jest jakaś masakra, no to jest fest masakra. Oczywiście teraz stać nas na nową kamerę, tylko teraz aż mam pytanie, czy opłaca się w ogóle ją kupować? Patrzcie, czekajcie, za 3 miliardy tutaj jest, a ta jest za Łe, stać mnie zaraz na tą najlepszą. Za 13 miliardów jest kolejna, za 17 kolejna, za 22 kolejna, za 60 kolejna, czyli za 22 mógłbym kupić tą kamerę. Tylko ile to kosztuje kasy? Ja! Czajcie, ja tutaj nabijałem sobie tą kasę i równie dobrze zaoszczędziłem 2000 robuxów, bo jakbym chciał to wszystko kupić, to bym musiał tyle wydać, a tak to ja sobie po prostu to zarobiłem, co nie? Więc koks. Tak swoją drogą to zaraz dobiję do 100 milionów subskrypcji, to jest jakaś masakra. Dobra, więc żeby to wszystko ładniej, szybko tutaj działało, to kupię sobie tą szybszą kamerę, tą tutaj, proszę bardzo. Kupię ją, okej, mamy ją. Teraz możemy nagrywać w ultra szybkim tempie, mam nadzieję, dużo szybciej, mam nadzieję, no niech to się nagrywa, ale fajne serduszko. Dobra, ta kolejna kamera kosztuje 7 miliardów, w sumie mogłem do niej przeczekać, ale już mi się nie chce. I można teraz kupić również kozacki komputer, więc kupmy sobie go, okej. No i zacznijmy nagrywać, widzowie. Wypijmy sobie tutaj energetyka, żeby szybciej nagrywać. Record faster, dobra. I zaczynamy, lecimy, widzowie! Lecimy nagrywać! Dobra, widzowie, let's go! Drodzy, dobijamy 10 miliardów materiału. Spójrzcie, spójrzcie, spójrzcie. Jest, mamy 10 miliardów materiału. Idziemy teraz to wszystko zedytować. No i myślę, że w trakcie edytowania dobijemy te 100 milionów i będziemy totalnymi koksami. Najpierw sobie oczywiście energetyk poleci. Rekord. Okej, i lecimy to wszystko ogarniać, montować szybciutko. No i patrz, zaraz dobijemy 60 milionów subskrypcji. Mamy to! Yes! 100 milionów subskrypcji. Ej, ale jak to? Jak to? 100 milionów subskrypcji, a ja nie mam swojego przycisku subskrybuj? Halo? Halo? Jak to działa? Czemu to się tak zepsuło? Coś się zepsuło, moi drodzy. Nie ma... Za 100 milionów nie ma przycisku? Ale scam! To po co ja to wszystko robiłem? Po co ja to wszystko nagrywałem? Co jest grane? Czemu to jest jakaś taka straszna postać? Ej, ale czemu ja to wszystko nagrywałem, jak nie ma żadnego przycisku za to? Łe, wiecie co? Straciłem jakąkolwiek nadzieję na jakiekolwiek zdobycie przycisku. Wiecie co? Ja wiem, jaki zdobyłem. Ja zdobyłem przycisk. Ja zdobyłem, w realnym życiu zdobyłem przycisk. Zaraz wam go pokażę, słuchajcie. To jest mój przycisk, patrzcie. Patrzcie. To jest mój przycisk. Długopis nowy z nowej szkolnej kolekcji Wojan Team. To jest mój nowy przycisk na 100 milionów subskrypcji. Jak dobijesz na YouTubie, ziomek, 100 milionów subskrypcji, to odezwij się do mnie, dostaniesz taki długopis za darmo. Pozdro, pozdro, mordeczko. Najlepszy przycisk na YouTubie, jaki kiedykolwiek był. A, długopis Wojana. Ja. Wow, więc no, w sumie to tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Dobiliśmy 100 milionów subskrypcji. Trzymajcie się. Ciekaw jestem, czy byśmy dobili miliard. Nie wiem. Trzymajcie się. Pa, pa, pa.